Dramatem to jesteś ty. Zajmij się swoją dupą. Zajmij się swoją dupą. Pokaż najpierw swoją twarz, żeby ze mną dyskutować. Zamknij się swoją dupą, cwaniaro. Cwaniaku. Chuj cię to obchodzi, zapytać się możesz. Ty widziałeś, jak ja go szarpnęłam, debilu? Puknij się w banie i powiedz kuku. Jesteś tak pusty, że aż przykry. Zajmij się swoją dupą.